Start.
I tak.
Witam, ja jestem Rastaros, a ze mną jest...
Jest. Jest.
Chilex.
I przychodzimy mapkę.
I mapkę.
No jak ona się tam nazywa?
No i Island of the Skies. Sam to zaproponowałeś, żebyśmy przeszli.
No dobra, niech będzie.
No. Co dzisiaj robimy?
Co dzisiaj robimy?
Jakie zadanie na dziś?
No, zrobimy ten dwupiętrowy dom.
Dobra.
O, rudę żelazo znalazłem! O, stone'a znalazłem.
I fart.
Ej, skąd masz kamiennego kilofa?
No już sobie dawno zrobiłem.
A no tak, przecież dałem ci kobla. A ja mam jedną rudę żelaza.
Ja mam 5 rud żelaz.
A ja mam jedno. Ej, nie mamy piecyka, mamy tylko 7 kobla.
Ja mam jedno. Ej, mam tylko
Kurde, wpadłem tutaj.
Ja też. Ja to zaraz zdirtuję.
Boże, co ty mi zrobiłeś?
<laughs> Sorry.
Zawstydziłeś.
Sorry, wielkie. Dobra, wbijaj na górę, bo cię zaraz znowu zdirtuję. Ej! Dobra, zakop to, żebyśmy nie wpadali.
Pięknie.
Pięknie.
Dobra, robimy piętrowy dom chyba, nie?
Ale jak? Może zrobimy coś pod ziemią i to będzie drugie piętro, a tam parter.
Czwarte.
I będzie wejście od drugiego piętra.
O, dobra.
Będzie wejście od drugiego.
To włazimy pod ziemię.
Okej.
Okej.
Ej, gdzieś tam na dole podobno jest,
Ej, gdzieś tam na dole jest
no, spawner.
Ktoś tak chyba w komentarzu pisał.
Tak, w komentarzu. W PV.
Na privie.
No na privie. Ale tu ciemno. A nie mamy nawet na piecyk, mamy tylko 7.
Jak w dupie u murzyna.
Nawet nie mamy, żeby zrobić piecyka. Nie mamy nic. Przydatnego! Ja zaraz zabiję się.
Dlaczego ja teraz zbijecie?
Ej, a da się kamiennym kilofem blok lapis lazuli wykopać?
Ej, kopać?
Nie, żelaznym.
O kurde, a nie mamy jak przepalić żelaza.
Jak żelaza.
Patrzcie ludziska, mamy farmę tego, trzciny, ale to nie było z zadania.
Nie było zadanie.
A nie, ja mam 4 koble. A ty ile masz kobli?
7!
7.
To robimy piecyk.
O właśnie, ale czym będziemy przepalać?
O właśnie, żeby polać.
Mam tylko 5 drzewa.
5 drzewa.
Deskami
Czekaj, to ja ci...
Sami przepalimy.
przepalimy! Rzuć mi jednego kobla.
Ma...
O.
O.
Zrobię sobie kilof jednocześnie.
Chwilę jednocześnie.
Nie kilów! Rób ten! Przepal piecyk zrób lepiej.
Ale wystarczy mi na piecyk i wystarczy mi na kilof.
Wystarczy tak i wystarczy na kilo.
Akurat równo.
Trudno.
To dobrze.
Nie wiem, czy kilof sobie zrobić, czy miecz.
Nie wiem, ile pójść czy nie.
Miecz do...
Masz kilówkę wezmę.
Ty masz kilof, to ja wezmę miecz.
No dobra.
Piecyk mam, ale czym będziemy A, deskami przepalę.
Jest, ale a, to jest tam przepal.
Podobno dobrze się pali deskami.
To się pali deskami.
Węgiel drzewny zrobić.
O Boże, czepia się mnie.
Kurczę, czepia się.
Ale dobrze deski przepalają.
To się deski przepali.
Jedna deska na rudę żelaza.
Tata.
Jest git.
Spoko.
Git mają.
Dobra, podaj mi żelazo, włóż do piecyka.
Piecyka.
Mam 5.
No to wrzuć. Ja przetopiłem na sztabkę żelaza. Ja przepalę.
A widzowie ile mają żelaza? Pochwalcie się w komentarzach.
Ta, mają ponad setkę.
Tak, ale ponad set.
<laughs> Jakie koksy.
Ta, śmiałbym się. Ej, czekaj, to ja zrobię węgiel drzewny.
A, śmiał. Ej, czekaj. Dzięki drzewny.
Boksik.
A potem rudę żelaza przepalę.
Ej, a czas masz?
Co?
No?
Mierzysz czas?
Ja czekam.
Ja czekam.
O, kolejne drzewo wyrosło. Idę je ściąć, bo mam siekierę.
Ty jeszcze.
To w końcu jaki jest czas?
Oj, zapomniałem.
Oj, zapomniałem.
No to niedobrze.
O, Island of the Skies zapominam zawsze.
Oj, zawsze.
Na czas.
Ej, 8 chodzi.
Tak.
Co, 8?
Gdzie?
Podziel 4 na połowę.
Na połowę.
Podziel się.
Jeszcze.
Podziel się posiłkiem.
Podziel się pochodnią. Ale widzicie, ma nowego skina.
Na.
Umcia, umcia.
Kripcia.
Lipia.
Ty ciągle zmieniasz te skiny.
Jeszcze nie.
Bo jestem hardkorowy koksu.
A ja trzymam się jednego.
A ja mam jednak.
Jestem wierny.
Jestem wierny.
Chodź tu kopać, szukaj tego spawnera. Gdzie tu jest ten spawner, co ten gościu gada?
Gdzieś tam pod ziemią. Ja tu przepalam drewno.
A trzeba drewno.
Ale pod którą ziemią, no w którym miejscu dokładniej?
Tam, gdzie jest obsydian.
Tam gdzie jest obsydian.
A ja wiem, gdzie jest obsydian.
Wiecz poznaleźliśmy.
Ja
Kurde, jak tu ciemno jak w dupie u murzyna, to
No to masz pochodnie.
to masz nie.
jedną mi została.
Jaki koks? A ja mam 4.
Taki kok ma cztery.
Zaraz tutaj rozpierdzielam pochodnie i idę tam.
Dobra, mam 4 węgla.
Mam cztery węgla.
Dobra, tak, 4 będę miał.
No tak, cztery.
I żelazo od razu biorę.
Tak, teraz.
Jak myślicie, kopać pod siebie czy nie?
Nie, nie ryzykuj.
Ryzykuj.
Kop na dwie kratki.
Kratki.
Piecyk mi daje światłość.
Świat.
Świat.
A ja chcę ja sobie szykuję ten drewniany miecz, ale ja mam... Zapomniałem, że mam kamienny.
LOL.
Ej, widzicie? Ej, patrzcie, mam minimapkę.
Tak.
O.
Ja też mam, ja też mam.
Bo gram na modpaku.
Na modpaku.
I jestem koks.
Jest koks.
Mam ile? 16 pochodni.
15.
Podzielę się 8 przy piecyku.
Zaraz, ja kopę.
Ja mam 8 pochodni, 16 i węgiel.
Widzisz?
Nie.
Ej, no żal, tutaj nie ma pod obsydianem.
Ale koło obsydiana masz kopać.
Ma kopa.
A gdzie kopę? Zaraz wykopę taką dziurę, że...
Tam to jak oglądałem kiedyś, jak to przychodzą, to zrobili normalnie olbrzymie schody.
Niestety.
Ta, ciekawe teraz z czego zrobimy schody.
Dobra, już nie mam światłości.
Mam światłości.
Ale mam żelazo dużo.
Co?
Potworów na przyłazi to będziemy mieć.
Ja tu będę pilnował piecyka.
Tak.
No pięknie, skończyła mi się ten... Jak to się nazywa? Powiedz mi. Łopata.
Kilof?
To?
Łopata.
To chodź, dam ci.
Poddam ci.
Aport.
Chodźcie potwory.
Przynieś kostkę.
Kostkę.
Jaką kostkę?
No, drewniane!
No, drewniane.
O, mamy kaktus, to zrobię...
O, mamy tak, to sobie, tu nie, za
No nie, za blisko stoi. Kaktus mi spadł.
No.
Nie.
nie.
Nie za dużo czasu już?
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie pytaj się mnie.
Nie, pytaj się mnie.
Kurde, spadłem gdzieś.
Oddał...
Mam, no,
Aj! Kaktus mnie bije.
nie.
O Boże, spadłem! Nie, mój miecz!
Dedłeś?
Jak zgadłeś?
Weź.
O, ja miałem całe żelazo nasze.
Znajdzie się drugie. A więc tak pięknie możemy zakończyć ten filmik.
<laughs> Co?
Co?
Możemy tak filmik zakończyć. Ja też spadłem. Witaj w klubie.
A, ja znowu spadłem przez szkieleta!
Ja znowu spadłem.
Ej, ja widzę coś pod ziemią, bo mam czanki niezaładowane.
Ja widzę, że jest nieładowane.
Ja tak samo idę.
Wiem gdzie lawo! Wiem gdzie lawa!
Jak
Pod wodą!
pod wodą.
A więc powiedz to piękne.
Betting. Kupię czanki!
Popiekanki.
Komentujcie.
Subskrybujcie. Koszmarny ten odcinek wyszedł.
Pójdzie koszmar ten.
Nara. Witam, ja jestem Rastaros w czwartym parcie Island of the Skies.
Siema.
No. Nic was nie ominęło, tylko ten, no wiecie. Żelazo przetopiliśmy to, co wydobyliśmy.
No.
I odkryliśmy coś ciekawego.
Pokażemy wam to za chwilę.
Tu są schody, to jedna z dwóch ciekawostek.
Na dwóch ciekawostek.
Patrzcie, znalazłem żelazo.
Patrzcie.
A tam na dole nie ma nic po co schodzić. Pokażemy im drugą ciekawostkę.
Chyba.
Co? Okej.
Hej.
Nie. Zaraz wracam.
Wracam.
Dobra.
<laughs> No. Idziemy. Zrobię. A teraz krótkie cięcie.
Teraz krótkie cięcie.